Po ostatnim filmiku na temat głębokiej relaksacji pojawiło się sporo pytań. Czy na pewno mogę to robić? Czy jako chrześcijanie jest to w porządku? Czy to jest coś, czego warto używać regularnie? W tym filmiku postaram się odpowiedzieć na to pytanie i pokazać jeszcze jeden sposób medytacji, jeszcze jeden sposób modlitwy, modlitwę uczuć. Zapraszam. Pogłębiona relaksacja, o której mówiliśmy w ostatnim odcinku, trochę mi go ucięło końcówkę, więc nie było wszystkiego, jest bardzo potrzebną rzeczą w naszym życiu. Kiedy jako chrześcijanie zmagamy się z różnymi trudnościami, napięciami, jest w naszym życiu dużo stresu, dużo napięcia, to wszystko zostaje w ciele. Emocje są przeżywane w ciele. I teraz, jeśli boimy się przeżywać na modlitwie też nasze ciało, też pracować z naszym ciałem w mądry sposób, uświadamiając sobie, że emocje, ciało są powiązane i są oczywiście powiązane z naszym duchem, wtedy doświadczamy silnego napięcia, silnego takiego rozbicia wewnętrznego. Mnóstwo osób do mnie trafia, którzy zmagają się z dużymi napięciami, stresami, nie radzą sobie w pracy, przeżywają napięcia domowe, są wkurzeni na swoich najbliższych i obwiniają się za to. Reagują przesadnie na swoje dzieci, na, na swoich mężów, żony, rodziców. Czują się winni, że tak reagują, ale tak reagują, bo są tak pełni napięcia. I w kółko, w kółko powtarzają to samo. Moi drodzy, głęboka relaksacja, ta metoda, jak wiele innych, których możemy znaleźć, jeżeli w dobry sposób jest przeżywana, przeżywana z Jezusem, jest dobrym sposobem medytacji, jest dobrym sposobem, który jest potrzebny w konkretnych sytuacjach. Wtedy, kiedy jest dużo napięcia w tobie, pojawiają się takie momenty w życiu, czasami są jakieś okresy bardzo trudne dla ciebie, czujesz to w ciele, to napięcie ogromne. I od czasu do czasu, kiedy, kiedy coś nazbierało się w twoim życiu, wtedy taki sposób medytacji jest dobry. Ale faktycznie nie jest to coś, co powinno być codziennością, oprócz tych takich wyjątkowych y, sytuacji trudnych w życiu, momentów. Dlaczego? Ano dlatego, że w ten sposób odreagowujemy w ciele to napięcie, ale nie przeżywamy tych emocji. Nie trawimy ich głębiej. Dlatego na co dzień dużo lepszą medytacją, dużo lepszym sposobem przeżywania swoich emocji jest modlitwa uczuć. Czym ona jest?
Kiedy sięgniemy po psalmy, od razu łatwo rozpoznamy, czym jest modlitwa uczuć. Księga Psalmów sto pięćdziesiąt, niesamowita księga w Piśmie Świętym. Większość z tych psalmów albo jest żywiołowym dziękczynieniem, uwielbieniem Boga, albo jest przeżywaniem swoich uczuć nieprzyjemnych, narzekaniem, rozgoryczeniem przed Bogiem, ucieczką w strachu i lęku, w poczuciu zagrożenia. Jest przeżywaniem frustracji, sytuacji, że tak wygląda ten świat i, i ci, którzy są grzeszni, to im wszystko wychodzi, a, a sprawiedliwym jest ciężko. To są piękne modlitwy uczuć. Modlitwy, kiedy psalmista przychodzi do Boga, otwiera mu serce i mu przeżywa z nim swoje uczucia. To jest modlitwa, którą możemy przeżywać swoje uczucia każdego dnia. Kiedy przychodzisz do Jezusa z uczuciami przyjemnymi, to jest prostsze, choć nie zawsze. Ale jeszcze ważniejszą rzeczą jest przychodzenie z tymi nieprzyjemnymi uczuciami. Wiemy, że uczucia są neutralne, ani dobre, ani złe, ale są przyjemne lub nieprzyjemne. Gniew, smutek, strach, frustracja, poczucie winy to są nieprzyjemne uczucia. I teraz mamy tendencję od nich uciec, czasami nawet na modlitwie. Próbuję zamodlić to nieprzyjemne uczucie, żeby znikło. Wiele osób, ten temat jeszcze kiedyś rozszerzę, przychodzi do mnie i mówi: ojcze, przebaczyłem, ale ciągle mam złość do tego, o tej osoby tyle lat. Dobrze, że przebaczyłeś, to była twoja decyzja wiary, ale teraz pytanie, co zrobisz z uczuciami, bo czujesz się skrzywdzony, czujesz się zraniony, potrzebujesz te uczucia przetrawić, nie próbuj o nich zapomnieć, nie próbuj ich zdusić, to nie działa. Albo zadziała na chwilę, a wyładujesz je na kimś innym. Ty przeżyj te emocje. Co to znaczy? Te nieprzyjemne uczucia, od których chcemy uciec, możemy przetrawić w Bożej obecności. Kiedy przychodzisz do Jezusa, opowiadasz Mu o tym. Jesteś z tym uczuciem przy Jezusie. Po prostu czasami w ciszy jesteś. Pozwalasz sobie przeżyć to uczucie, nie uciekając od niego, choć jest nieprzyjemne na początek. Ono zostaje strawione. To uczucie powolutku, powolutku się przemienia, wycisza. Rozumiesz je głębiej. Zaczynasz odkrywać, co jest pod nim, jaka potrzeba się kryje pod tym uczuciem. I jesteś w stanie wtedy to uczucie spokojnie przeżyć. To nie jest takie proste. Oczywiście w każdej sytuacji. Często mamy ich dużo nagromadzonych. Kiedy zaczynasz o nich opowiadać, Możesz też przeżywać to w ciele, zacząć płakać, pojawia się jakiś smutek. Bardzo dobrze. W Jezusie, w Jego obecności możesz to robić. Możemy to robić piękną metodą psalmów, czyli znaleźć swój ulubiony psalm, który będziesz się modlił. Przeżywasz smutek? Znajdź psalm, który mówi o smutku. Przeżywasz radość? Znajdź ten, który jest dziękczynieniem. Przeżywasz jakąś frustrację? Módl się takim psalmem. Albo po prostu samemu. Siedzimy sobie z tymi uczuciami. Czasami z jednym wersetem Pisma Świętego. Po prostu jesteśmy. I dzisiaj do takiej modlitwy, do takiej medytacji chcę Cię zaprosić. Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Siądź sobie w wygodnej pozycji, takiej, której będziesz mógł być w wygodnym, komfortowej pozycji dłuższy czas. Może klęknij, może usiądź, jak będzie Ci wygodniej. Na początku uświadomimy sobie Bożą obecność, a później będziemy chcieli przyjść do Jezusa z tymi uczuciami, które są w nas. Zrób trzy głębokie oddechy, by uświadomić sobie, zatrzymać się tu i teraz, uświadomić sobie to, że w Twoim sercu mieszka Jezus. Dziękuję Ci, Jezu, że jesteś w moim sercu, że mieszkasz we mnie. Od dnia Chrztu Świętego zamieszkałeś w moim sercu. Moje serce jest miejscem Twojej obecności. Błogosławię Ci, dziękuję Ci. Chcę dzisiaj, Jezu, przyjść do Ciebie z moimi uczuciami, tymi przyjemnymi, ale też tymi trudnymi. Pomyśl, jakie uczucie dziś jest teraz, w tym momencie w Tobie najmocniejsze. Uświadom sobie.
Może w tym ci pomóc ciało, czy jakieś napięcie, które odczuwasz, czy, czy nawet ból. Ja chcę przyjść do Ciebie, Jezu, dziś z tym moim uczuciem, które jest we mnie. Może jest to radość, wdzięczność. Ja chcę być przy Tobie z tą radością, którą mam. Chcę być przy Tobie, posiedzieć przy Tobie z tym uczuciem, w Twojej obecności. Ucieszyć się głębiej, dziękując Ci i błogosławiąc. Może chcę posiedzieć z jakimś gniewem, bo gniewa mnie, rozgniewałem się, pojawił się gniew, sytuacja domowa z mężem, z żoną, dziećmi. Ten gniew jest we mnie, tak się gotuje. Nie chcę uciec od tego uczucia, zagłuszyć go czymś pustym, ale chcę przeżyć to uczucie z Tobą teraz, Jezu. Chcę sobie przetrawić. Może ze smutkiem, którego nie rozumiem, jakąś pustką, może lękiem. Chcę teraz przy Tobie, Jezu, posiedzieć sobie. Po prostu z tym uczuciem. Po prostu pobyć. Możesz zapauzować teraz ten filmik, posiedzieć sobie tak długo, jak chcesz. Lepiej dłużej niż krócej. Pobądź z tym uczuciem, oswój się z nim. Opowiedz o nim Jezusowi. Powiedz, co się dzieje, jak to rozumiesz, skąd się to wzięło.
Jeżeli masz swój już psalm ulubiony, odpowiedni do tej sytuacji, tego uczucia, którego przeżywasz, to możesz teraz pomodlić się psalmem, czytając go, rozważając albo tylko jednym wersetem. Jeżeli jest to radość, to może być to właśnie jakiś psalm dziękczynny. Jeżeli smutek, to możesz wołać do Boga właśnie psalmem pełnym smutku. Jeżeli czujesz się skrzywdzony, możesz wołać: Panie, możni prześladują mnie bez powodu. Moje lęk serce czuję przed Tobą. Jeżeli jakaś pustka, Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Boże mój Boże, szukam Ciebie. Tęskni za Tobą moja dusza. Jak sucha ziemia spragniona wody. Tęskni za Tobą, Panie. Pusty się czuję. Mam pustkę w sobie. Jeżeli jest to lęk, możesz wołać: Jesteś moją skałą i tarczą. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł. Jesteś skałą, na którą się chronię. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł. Chronię się w cieniu Twych skrzydeł. Kiedy modlisz się psalmem też na głos, to piękny sposób modlitwy, głęboki sposób medytacji. I z tym uczuciem jeszcze głębiej go przeżywasz, jeszcze głębiej go trawisz. Daj sobie tyle czasu, ile potrzebujesz. Możesz zastopować ten filmik i dokończyć go dopiero po Twojej modlitwie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Amen. Niech tak się stanie. Moi drodzy, więc pogłębiona relaksacja, ta głęboka relaksacja jest piękną modlitwą w konkretnych sytuacjach, kiedy jest tego dużo, nazbierało się w moim życiu, ciało w moje, czuję to w moim ciele, to ogromne napięcie. Od czasu do czasu jest wielką pomocą, ale na co dzień uczmy się modlitwy uczuć.
To ta modlitwa, przy której przeżywasz codzienne swoje uczucia przy Jezusie. Wtedy te dwa sposoby medytacji, modlitwy mogą się pięknie uzupełniać. Zachęcam do praktykowania tej modlitwy uczuć, bo modlić uczymy się modląc. Nie ma innej drogi. Pozdrawiam i do zobaczenia. Z Bogiem.